Kochani, nadszedł ten czas, idą święta, fajny czas, no w tym roku może nie najlepszy, ale prezenty tak czy siak kupować będziemy. A co kupić ogrodnikowi, działkowcowi albo komuś, kto ma dżunglę w domu? Polecę Wam dzisiaj parę rzeczy z własnego doświadczenia. Dzień dobry. Od razu uprzedzę, że ta audycja nie zawiera lokowania produktu. Słuchajcie, to są wszystko rzeczy, które wykorzystałam, przetestowałam u siebie w domu i ogrodzie i chyba część z nich warto polecić. Zacznijmy od tego, że każdy, kto zajmuje się uprawą roślin, czy to w domu, czy w ogrodzie, potrzebuje narzędzi tnących. Słuchajcie, dobry sekator będzie zawsze dobrym prezentem, ale dobry sekator, słuchajcie, nie z jakiejś stonki albo innego marketu, tylko naprawdę porządny, taki, który posłuży przez lata. Ja nie mówię, że będzie to tani prezent, ale nie musi być też bardzo drogi. Ja oczywiście jako posiadacz ogrodu egzotycznego palm i bananów polecę coś takiego, bo to, słuchajcie, jak widzicie, jest mocno używane, to się przydaje i sprawia kupę radości. No i przy okazji będzie trochę śmiechu przy stole, jak ktoś dostanie maczetę. Ale w stronę użytkową idźmy dalej. Co dla osób, które wiecznie rośliny zasuszają albo przelewają, no i jest na to też pewien gadżet. Kochacie rośliny, ale one bardzo często kończą u Was tak i nie wiecie, czy je przelaliście, czy ich nie dolaliście. I teraz przyjdźmy z rozwiązaniem. Miernik wilgotności, miernik światła i miernik pH. Bardzo proste urządzenie, wiele funkcji w jednym małym gadżecie za kilkanaście złotych. Zasada działania jest prosta. Wsadzamy sobie takie dziadostwo do roślinki i ustawiamy, co chcemy sprawdzić. Wilgotność, ilość światła albo pH. I to wszystko nam pokaże, słuchajcie, i to za jedyne kilkanaście złotych, więc jeżeli nie jesteście pewni, co jest z waszą rośliną nie tak, no to może warto wspomóc się elektroniką. Do nabycia, słuchajcie, w internecie od 30 kilku złotych do 200 paru złotych, w zależności od tego, ile ma funkcji, ale naprawdę potrafi się przydać. Mała elektronika też już wchodzi do ogrodnictwa. Dalej idąc tym tropem, słuchajcie, mam tutaj coś takiego. Wiecie, co to jest? Czy masz już dość przywiązywania swoich roślin do podpór drutem, który jest mało estetyczny, rani rośliny i w dodatku trzeba mieć coś ekstra do cięcia? A może masz dosyć klamerek, które mimo swej wygody są dość awaryjne i nie do końca estetycznie? Z pomocą przychodzi nam to. Zszywacz ogrodniczy. Narzędzie idealne do przypinania pnączy, pomidorów. Szybko, łatwo i estetycznie, a w dodatku później łatwo to usunąć.
Ja, słuchajcie, zażyczyłam to sobie w zeszłym roku właśnie pod choinkę i dostałam i słuchajcie, z tego jestem najbardziej, najbardziej zadowolona, bo to i do pomidorów, słuchajcie, i do roślin ozdobnych, i do pnączy, i nie ma tej całej plątaniny drutu i tych klamerek warlających się wszędzie. Naprawdę jest super. A co, słuchajcie, dla tych, którzy mają ogród ozdobny, w sensie ozdobiony różnymi, wiecie, bibelotami, krasnalami ogrodowymi, no, można im kupić coś ładnego. A co ładnego? Wybór jest, słuchajcie, oczywiście ogromny. Na przykład coś takiego. Co to jest? To jest, słuchajcie, karmnik. Ten jest akurat szklany. Oj, trochę szeleści. Taki model. I dla osób, które właśnie lubią jakieś takie, wiecie, kule albo takie inne rzeczy, które się wbija w ziemię, jakieś ptaszki ozdobne, to wydaje mi się, że to będzie naprawdę fajny prezent, zwłaszcza że naprawdę ptaszki do tego przylatują. Ja sama taki mam. I można sobie poobserwować wtedy przyrodę, która do nas przychodzi, nakarmić ją, trochę pomóc i do tego ładnie wygląda. Oczywiście są modele drewniane, naszybowe i tego jest bardzo duży wybór, więc co komu tam w duszy gra, musicie wyznać osobę, której kupujecie prezent. A jak nie ptaki, to może owady. Hotel dla owadów, słuchajcie, to jest taka rzecz, która teraz jest bardzo modna, bo naprawdę sprzyja tym owadom, które no, giną od tych pestycydów i tego wszystkiego. Taki domek możemy kupić za nieduże pieniądze, bo od naprawdę kilkunastu złotych. One czym większe, tym droższe, bo są takie ogromne, które już kosztują po kilkaset złotych. No ale wiadomo, każdy musi mierzyć swoją miarą budżet. Ale możemy takie coś, słuchajcie, zrobić też sami. To wystarczy trochę, słuchajcie, takich słomek, trochę nawierconych drewienek, jakieś trociny wrzucić za kratkę i owady w tym naprawdę mieszkają. I wydaje mi się, że może być ładnym elementem ozdobnym. Możemy to pomalować na jakiś fajny kolorek. No, możemy pokombinować i zrobić prezent samemu za grosze. Fajna sprawa, moim zdaniem. Ale wróćmy może trochę do rzeczy użytkowych. Tak, to jest taczka. I czy taczka może być dobrym prezentem albo dobrym gadżetem? Macie ogród, ale mały, nie macie w nim miejsca na przechowywanie wielkogabarytowych narzędzi ogrodowych. Przychodzimy z rozwiązaniem. Proszę Państwa, konstrukcja lat 80. wraca do łask. Taczka tekstylna, taczka składana, bardzo zwrotna, bardzo leciutka. Można naprawdę prawie jednym paluszkiem podnieść. Dodatkowo przestrzeń ładunkowa wykonana z wodoodpornego drelichu. Parę kilogramów kamieni w to wsadzić można, a liście to już tym bardziej. Kolejna zaleta. Kółeczko, moi mili, niepompowane, więc nie ma ryzyka złapania kapcia na obiekcie podczas pracy. I dodatkowo bardzo naprawdę mobilna, zwrotna. I uwaga, uwaga, przestrzeń ładunkowa dodatkowa. Taki oto kieszonek tutaj na sekatorek czy inne rękawiczki, żeby sobie można było na miejsce pracy zabrać narzędzia, które pozwolą nam taczkę napełnić. A jak już taczkę napełnimy, to sobie jej zawartość wywalamy, taczkę składamy, zapinamy sobie na taki oto rzep Cyk! I stawiamy pod ścianą. I taczka miejsca nie zajmuje. No i to, taczka może być gadżetem i to nawet fajnym. Korzystam parę lat i polecam serdecznie.
W zasadzie w moim przypadku świetne rozwiązanie, nieduży ogród, a jak ktoś ma domowy ogródek, taki przyblokowy i ma dosłownie te 40 czy 60 metrów, to jest super, bo to się odstawia po prostu i to znika, a jest użyteczne i no, nie ma się co zastanawiać. Słuchajcie, do nabycia w internecie od 80 zł takie coś, parę lat na pewno posłuży. Słuchajcie, na koniec jeszcze chyba coś dla panów, w sensie, jeżeli macie kobietę, która kocha rośliny, to zdecydowanie, wiadomo, kobiety kochają biżuterię. Polecam, w tym sezonie stały się bardzo modne z powrotem motywy roślinne w biżuterii. Tutaj mamy na przykład takie kolczyki z liściem monstery. To jest, słuchajcie, paździerz za kilka złotych, ale mi się spodobało po prostu. Oczywiście możemy kupić złote bądź srebrne, no to zależy od budżetu, ale ten motyw roślinny wydaje mi się, że jest fajny i no jak ktoś kocha, słuchajcie, rośliny, to nawet doceni metalowe. Tak więc mam nadzieję, że Wam troszeczkę pomogłam coś znaleźć. Życzę Wam udanych zakupów i pamiętajcie o jednym, kupujcie od polskich producentów. Teraz jest, słuchajcie, taki czas, że trzeba ich wspierać, więc rodzimy biznes, rodzime zakupy, nie szukajmy gdzieś tam po Chinach, bo po co? Nasze jest lepsze. Trzymajcie się. Pa.